Te wszystkie zmiany, które dotychczas tak szumnie są zapowiadane przez polityków w różnych mediach, no są idealnie odwzorowane w tym obrazie o grzybie na ścianie i o tych naszych wyborach, które są zamalowywaniem tego grzyba na ścianie i tak naprawdę nic nie zmieniają. Bo system jest zepsuty od samej podstawy. Ja sobie pozwolę trochę usiąść, bo mam małą kondycję, znaczy kontuzję, więc przepraszam was bardzo, że nie będę stał, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. System jest zepsuty od podstaw. Niektórzy to nazywają pomyłką okrągłego stołu, jakąś zmową między środowiskiem Solidarności a komunistami, ale tak naprawdę system jest zepsuty dlatego, że ci ludzie, którzy wywalczyli w latach 80. Wolność dla nas, sami nigdy nie zaznali tego systemu, w którym pozwolili nam żyć. Jarosław Kaczyński, Donald Tusk, Waldemar Pawlak i ci wszyscy kolejni następcy, oni nigdy nie żyli tak jak my. Ja już nawet nie wspominam o tym, że oni nigdy przedsiębiorstw nie prowadzili, ale oni nawet nigdy nie pracowali na wolnym rynku. Oni nigdy nie pracowali po 89 w tych firmach, w których zmusili nas, żebyśmy tam pracowali. Zmusili, no po prostu taki system ustanowili. Nigdy nie starali się o pracę, nie wiedzą, co to jest bezrobocie, nie wiedzą, co to jest konkurencja na rynku, jak wyglądają negocjacje między pracownikami a pracodawcami. Oni nawet nie mają pojęcia do końca, co to znaczy konkurencja rynkowa, jak funkcjonuje wolny rynek, bo oni tego nigdy nie doświadczyli. I ci ludzie, te państwo, które zbudowali dla nas, zbudowali właśnie obciążone tym ich brakiem doświadczenia. Oczywiście do tego narosła buta władzy, pycha, takie przeświadczenie, które swego czasu było opisane tezą o kapitalizmie politycznym. Kapitalizm polityczny w przeświadczeniu wielu osób, które interesują się polityką, to sposób alternatywny dla uczciwej pracy na dorobienie się pieniędzy. To znaczy ci wszyscy kandydaci, no wszyscy bym przesadził, część tych kandydatów na prezydenta, których teraz oglądamy i którzy są typowani przez media jako najbardziej obdarzeni największym poparciem, ci ludzie, żeby dotrzeć do tego miejsca, musieli przez całe swoje życie właśnie zainwestować w tak zwany kapitał polityczny. Czyli musieli budować sobie te układy partyjne, które ich powoli pchały do góry, prowadzili tą grę partyjną, musieli się podlizywać swoim przełożonym, ale cały czas malutko zarabiali, nic im to nie dawało. I ci ludzie przez całe życie godzą się na tą taką partyjną machinę, właśnie z nadzieją, że na końcu ukoronowaniem ich kariery politycznej będzie ten przysłowiowy żłób. I ten system właśnie nazywa się często nowotworem trawiącym Polskę, czy tak jak ja to określam ostatnio, tym grzybem na ścianie. Ten system jest obarczony właśnie brakiem zrozumienia, czego Polska naprawdę potrzebuje. Ten system jest związany z ich doświadczeniami, jak się żyje. A jak oni żyją? Ten system, partia nie zarabia pieniędzy. Partia te pieniądze dostaje w subwencjach. Urzędy, w których oni pracują, nie zarabiają pieniędzy, oni je dostają w podatkach. Oni cały czas żyją za cudze pieniądze, a system, w którym się wychowują od młodości, jest zawsze oparty na budżetowaniu. I teraz ten nasz program, trochę tak z przekorą, z tym plusem nazwany Dobro i Byt, ten nasz program, o którym chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, on się zaczyna od jednej fundamentalnej zmiany. I to jest bardzo ważne, chciałbym, żebyście poszli z tym przesłaniem dalej, bo tego w tym takim nawale politycznych emocji ta fundamentalna rzecz często po prostu gdzieś ucieka. Chcemy popchnąć Polskę w kierunku dobrobytu w ten sposób, że zamienimy zarządzanie budżetowe na zarządzanie oparte o efektywności. Coś, co dla nas wszystkich jest naturalne, nie tylko dla pracodawców, ale też dla każdego, kto pracuje na etacie, który ma jakieś ambicje, żeby swoimi pieniędzmi zarządzać w jakimś celu, nie wiem, kupić mieszkanie, samochód, cokolwiek, no to on musi przeprowadzić efektywne zarządzanie swoimi finansami. Musi policzyć, ile musi oszczędzić albo ile musi spłacić raty, musi gdzieś zrezygnować z jakichś dodatkowych rozrywek, żeby było stać go na coś innego. Musi oszczędzać i zarządzać tym wszystkim efektywnie. I jeżeli taką filozofię państwa, jeżeli taką filozofię zarządzania państwa przyjmiemy, i o tym będziemy dzisiaj mówić, może się okazać, że naprawdę bez jakichś spektakularnych wzrostów, tylko w ramach tego, co mamy, możemy osiągnąć dużo, dużo więcej i osiągnąć właśnie ten dobrobyt już teraz. Poproszę slajd.
Ta koncepcja dobrobytu, który możemy osiągnąć już teraz, zaraz, nie czekając zbyt długo, nie zastanawiając się nad tą całą paplaniną polityczną, tylko myśląc o czymś, co jest realne, co jest już namacalne, nie czekając, aż prezesi Narodowego Banku Polskiego wydrukują pieniądze, nie czekając, aż premierzy po raz kolejny zadłużą nas oraz nasze dzieci oraz nasze wnuki. Możemy bardzo szybko osiągnąć ten wzrost wynagrodzeń, o którym wszyscy politycy zawsze mówią, że oni dążą do wzrostu wynagrodzeń. No, na ostatniej debacie Andrzej Duda nawet powiedział, że on od wzrostu wynagrodzeń uzależnia przystąpienie do strefy euro. Wszyscy mówią o tym wzroście wynagrodzeń, tylko oni nie rozumieją. Właśnie to jest głównie wynika z niezrozumienia, nawet nie złej woli, bo my często jako obywatele przypisujemy im złą wolę. A to nie jest tak, oni są po prostu niedoświadczeni. O tak to delikatnie nazwijmy. Po prostu nie mają takich doświadczeń jak zwykli ludzie, bo zawsze byli należeli do tej arystokracji politycznej. I zamiast obiecywać gruszki na wierzbie, ja proponuję kilka punktów, które zmienią całą filozofię państwa, a ten pierwszy punkt to jest coś, co jest bardzo namacalne, czyli pensja brutto na rękę. Każdy pracodawca dzisiaj, żeby zapłacić 3000 zł wynagrodzenia, musi zarobić 4100. Żeby zapłacić 2000 za wynagrodzenia na rękę pracownikowi, przelew na wasze konta, musi zarobić 2800 z hakiem. Te pieniądze, które zarabia pracodawca, nie trafiają do pracownika, tylko płyną gdzieś. Teoretycznie one płyną na nasze emerytury, ale to jest tylko teoretycznie, bo ZUS to jest jedna wielka czarna dziura i zaraz powiem dlaczego. Niemniej jednak teraz chciałbym się skoncentrować na bezpośredniej korzyści. Korzyść jest taka, że nie mówimy tu o żadnym socjalistycznym rozdawnictwie, nie mówimy tu o żadnej produkcji pieniędzy, nie mówimy o zadłużaniu, mówimy o efektach pracy, o tej najtwardszej walucie, która jest pokryta naszą ciężką pracą co miesiąc i po prostu zamieniamy, przekierowujemy strumień pieniędzy. Zamiast te dodatkowe 30% wynagrodzenia od pensji netto wysyłać na konta, które są pod zarządem urzędników i polityków, będą trafiać na konta pracowników. I jakie są efekty tej zmiany? Po pierwsze, tym efektem będzie, że tych pieniędzy zabraknie we wpływach do budżetu państwa.
To jest kwota według danych z 2019, czyli pieniądze, tą kwotę brutto, jaką przelewają pracownicy do Skarbu Państwa, to jest 210 miliardów złotych. I teraz pytanie, co z nimi? Jak sobie poradzi z tym budżet państwa? Otóż wszystkie wpływy budżetowe, tu zwracam uwagę, że mówimy o wszystkich wpływach budżetowych, bo często w sprawozdaniach dzielone to jest na budżet centralny i budżet samorządowy, ale wszystkie wpływy budżetowe wynoszą 891 miliardów w 2019, więc to jest tylko 23% całości tych wpływów. To jest 23% oszczędności, czyli 23% wzrostu efektywności zarządzania finansami publicznymi. Skąd te pieniądze można brać? No oczywiście najprostszym skojarzeniem jest zwolnić 23% urzędników, tak? Czyli nie wiem, na 100 pracujących w Urzędzie Miasta w Gorzów 23 musi odejść i musi pójść pomagać pani w pizzerii, pomagać w sprzątaniu ulic. No jest mnóstwo zajęć, do których Polacy muszą teraz zatrudniać przybyszów ze wschodu, a mogliby zatrudnić urzędników i oni w końcu wytwarzaliby jakieś dobra i usługi. Ale to nie jest wcale tak, że trzeba zwolnić 23% urzędników, ponieważ pieniądze, które są w budżecie, uciekają z niego jak woda z sita. Media, obywatele, nikt już nawet nie jest w stanie kontrolować tego wszystkiego, co się dzieje w niezliczonej liczbie spółeczek małych państwowych, funduszy przy ministerstwach. Tego się namnożyło tak dużo, że my się koncentrujemy, co minister Szumowski zrobił z maseczkami. Ale co się dzieje w takich różnych izbach, które funkcjonują koło ministerstw, funduszach celowych. Tego namnożone jest tak dużo, żadne media i żadni dziennikarze nie mają czasu tego sprawdzać. A większość tych instytucji funkcjonuje tylko po to, żeby swoje miejsce pracy mogły znaleźć te zastępy karteli partyjnych. PiS 40 tysięcy członków, Platforma 50 tysięcy członków. 100 tysięcy ludzi, którzy nie wnoszą nic do życia naszego państwa, tylko dla nich właśnie są tworzone miejsca w tych wszystkich spółeczkach, funduszach i tak dalej. I tylko tam oni mogą znaleźć miejsce pracy i w ten sposób te pieniądze nasze, niby legalnie, niby są jakieś zapotrzebowania, w ten sposób uciekają. Oszczędności z tego tytułu mogą być gigantyczne, bo pamiętajcie, że każdy taki fundusz to jest biuro, budynek, wyposażenie, prąd, nie tylko wynagrodzenie urzędników. To są gigantyczne koszta, które w ogóle nie są żadną przeszkodą do zrealizowania tej oszczędności 23%. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że ostatnio znowu znaleźliśmy się w dołku, w kryzysie i w wielu przedsiębiorstwach, szczególnie z branż, które zostały Wyjątkowo poszkodowane, branży turystycznej, hotelarskiej, restauratorzy. W wielu z tych branżach oszczędność 23% po pierwsze nie wiązała się ze zwolnieniami, ponieważ pracodawcy wiedzieli, że to się otworzy i starali się te miejsca utrzymać. Tutaj wzorem jest Tadeusz Gołębiewski, który zastawił cały swój majątek prywatny, by wziąć kredyt na utrzymanie 950 miejsc pracy. Ale oszczędności i tak były. Pracodawcy przejrzeli swój katalog kosztów i wycięli nie jeden wielki dział, tylko w każdym dziale znaleźli te 20-30% po to, żeby utrzymać funkcjonowanie firmy w trudnych czasach. I te doświadczenie, które jest dosyć powszechnym doświadczeniem dla ludzi tutaj, którzy żyjemy wszyscy na dole, jest ono powszechne dla mnie, ponieważ jestem przedsiębiorcą, zajmuję się tym całe życie w różnych firmach. Nigdy nie byłem politykiem, nigdy nie żyłem na garnuszku podatników. Dla nas wszystkich to jest normalne. Dlaczego to ma nie być normalne w budżetówce? Może być. Powiem Wam jeszcze takie moje doświadczenie dotyczące funkcjonowania tego systemu administracji opartego o budżetowanie, a nie o efektywność. To jest takie doświadczenie, jakie miałem jako właściciel sklepów komputerowych. Sprzedawałem tylko klientom detalicznym. Nie stawałem nigdy do żadnych przetargów. Nie interesowała mnie sprzedaż do budżetówki, do urzędów. Ale zawsze tuż przed gwiazdką, kiedy było najwięcej klientów kupujących komputery na prezenty, przychodziła do mnie masa urzędników, którzy chcieli kupować komputery tak zwane zamówienia z wolnej ręki, czyli nie obowiązywał ich przetarg. To nie były duże kwoty, to były jeden, dwa komputery, ale ich było bardzo dużo. No i oczywiście z ciekawości kiedyś się dopytałem, po co, dlaczego to się tak dzieje w grudniu? Dlaczego jest tak dużo zamówień z tej wolnej ręki w grudniu, a nie ma ich w marcu, w czerwcu, tylko w grudniu? Co więcej, oni często nawet nie chcieli tych komputerów brać w grudniu, bo wiedzieli, że jest dużo zamówień, tylko prosili o fakturę, przelew robili i przychodzili je odbierać w styczniu. Ja mówię, no po co te komputery, skoro one nie są potrzebne? No i odpowiedź była prosta. Oni to kupowali, bo musieli wydać wszystkie zabudżetowane pieniądze, bo jakby ich nie wydali, to by im na następny rok obcięli budżet. To są rzeczy, które nam, obywatelom, uciekają. A tak funkcjonuje filozofia administracji zbudowana przez polityków, którzy nigdy nie pracowali normalnie na wolnym rynku i nie rozumieją, co to jest efektywność. A przecież można by tych urzędników wynagradzać za efektywność. Wyobraźcie sobie, jakby funkcjonowały urzędy, gdyby urzędnik nie był wynagradzany budżetowo, ryczałtowo za pracę czasową, tylko zacząłby być wynagradzany za efekty. Na przykład dyrektor Wydziału Komunikacji byłby wynagradzany za to, jak szybko, jak dużo wniosków obsłużył o wydanie dowodu rejestracyjnego, o przerejestrowanie samochodu.
Być może w ogóle nie mielibyśmy państwa kolejek w urzędach. To by szło wszystko błyskawicznie, a być może już dawno byśmy mieli cyfrową administrację, bo jakiś urzędnik pomyślałby sobie, że on zarobi bardzo dużo, jak zwolni tych wszystkich w okienkach i wprowadzi informatyzację. W administracji państwowej w ogóle pojęcie właśnie takiej racjonalizacji pracy, efektywności nie funkcjonuje, bo oni myślą o wykonaniu budżetu. Dlatego właśnie uważam, że 23% oszczędności, czyli 210 miliardów na kontach Polaków, pensja brutto na konto i wyrównanie tego poprzez oszczędności w budżecie, to jest bardzo, bardzo racjonalny plan. I jeżeli się zderzycie gdzieś w internecie ze znajomymi i pomyślicie, że to jest jakaś fantazja, rozdawnictwo, to tylko dlatego, że ludzie myślą cały czas w kategoriach tego, jak politycy im to oferują i co oni oferują. I warto właśnie powiedzieć, że to nie jest pomysł polityczny, tylko to jest pomysł przedsiębiorców, ludzi przedsiębiorczych, pracowników, pomysł na to, jak ma państwo funkcjonować. To nie jest nic obcego, te pieniądze są. A niezwykle ważną sprawą w rozwoju gospodarczym jest też wolność. Dlatego tak nasza kampania się nazywa. I w tym naszym programie gospodarczym wolność ma oznaczać likwidację niepotrzebnych przepisów. Takie projekty były już w Sejmie, były komisje, które starały się to robić, to się im nie udało, bo politycy po prostu nie chcieli likwidować przepisów, które sami uchwalili. I być może właśnie jest to droga i zadanie jedyne do zrealizowania możliwe przez prezydenta. O co chodzi z tą Biblią Wolności? Otóż przez 30 lat politycy, myśląc o tym, jak uzasadnić sens swojego istnienia i sens utrzymywania ich, tworzą w niesamowicie szalonym tempie przepisy. Tym, którym dane było, aby kiedykolwiek wziąć udział w jakimśkolwiek procesie legislacyjnym, na przykład zostali wezwani jako obywatele udzielający się w jakichś organizacjach pozarządowych, zostali wezwani na tak zwane wysłuchania publiczne, na pewno się zorientowali, że większość posłów nawet w komisjach, które już są bardzo wyspecjalizowane, nie czyta ustaw, nad którymi pracują. A ci, którzy głosują na 460, ustawę przeczytało może z 20, a reszta dostaje karteczki od szefa klubu, jak mają głosować. W ten sposób powstaje prawo w Polsce. I te prawo jest często pisane pod dyktando lobbystów, Którzy wiedzą, że posłowie nie czytają, dogadają się z kilkoma w komisji i tam są te dziwne przepisy. No najsłynniejszy to ten przecinek, który Jakubowska próbowała przemycić i szantażowała z Rywinem Gazetę Wyborczą. Tak funkcjonuje prawo w Polsce, nic się nie zmieniło. Chaos prawny jest gigantyczny i ten chaos prawny potem płynie dalej. Urzędnicy czują się bezkarni, bo prawo można czytać dowolnie i interpretować dowolnie i ta ich bezkarność jest podyktowana tym, że większość z nas nie ma czasu czytać tych tomów przepisów, które są niezrozumiałe, a co najgorsze, urzędnicy wiedzą też doskonale, że to, jakby tak obrazowo przedstawić, jeżeli ktoś usiądzie do jakiejś ustawy, która go interesuje, reguluje część jego życia i przeczyta tam w tej ustawie tak normalnie po polsku, po ludzku, że ta ustawa mówi idź prosto, to rzeczywistość jest taka, że urzędnik powie, proszę pana, no z tego przepisu wynika, że pan powinien iść w prawo, wy się zaskarżycie, a następnie w sądach okaże się, że trzeba było iść w lewo i do tyłu. Tak jest skonstruowany system prawny, który dla normalnego Polaka jest całkowicie niezrozumiały. Dlatego Polacy się boją chodzić do sądów, chociaż władza sądownicza powinna być naszą tarczą przeciwko władzy wykonawczej, przeciwko urzędnikom, ale boimy się, bo po prostu nie wiemy już, na czym stoimy. No kuriozum jest w Polsce, że jak idzie się do adwokata i doradcy prawnego, nawet w prostych sprawach, i się pyta, panie mecenasie, jak w mojej sprawie należy zgodnie z prawem postąpić? On mówi tak i tak. No dobrze, no mój przeciwnik zrobił źle, idźmy z tym do sądu, ale pan mecenas mówi od razu, ale nie, nie, to jest tylko moja opinia. Jak będzie w sądzie, to już wie tylko sąd. No słuchajcie, jeżeli adwokaci nie wiedzą, co się stanie w sądzie, to w jakim my państwie żyjemy? Dlatego Biblia Wolności to zespół ustaw, przepisów, które nie będą nowymi przepisami, tylko z całą reprezentacją społeczną, z organizacjami społecznymi, z przedstawicielami pracodawców, przedsiębiorców stworzymy gigantyczny tom wykreśleń. Wykreślamy, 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 zwracamy Polakom wolność. Zwracamy Polakom wolność, ale także wolność właśnie gospodarczą, ponieważ dzisiaj mówimy o gospodarce, to nie da się nie powiązać tego, że wiele osób, które ma pomysł na jakąś firmę, ma pomysł na jakąś działalność, boi się, czy sprosta tym przepisom, a po drugie starsi przedsiębiorcy przeważnie straszą, dzieląc się swoim doświadczeniem, że nawet jak zakładasz działalność, to twoim największym przeciwnikiem nie będzie konkurencja, Twoim największym zmartwieniem nie będą finanse, czy dostaniesz kredyt inwestycyjny, czy podpiszesz umowę leasingową. Twoim największym wrogiem i zmartwieniem będzie to, czy przetrwasz pierwszą kontrolę skarbową. To jest największy wróg polskich przedsiębiorców. I ta Biblia Wolności ma zwrócić ludziom pewność działalności gospodarczej i wolność. O tym nie mówią żadni politycy. Jest wielu wolnościowców, którzy mówią: obniżcie podatki, mówimy tylko o podatkach. To są ludzie, którzy nie mają żadnego doświadczenia, bo dzisiaj przedsiębiorca, który przykładowo zarabia 100 zł i ma 500 zł kosztów, to on wcale nie płaci 19% podatku od 500 zł. Znaczy teoretycznie płaci, ale nie ma pewności, że tyle zapłaci. Ci ludzie często mówią, politycy, że obniżmy podwyżki, podwyższmy. Tymczasem w praktyce funkcjonowania przedsiębiorstw jest tak, że o tym, czy mamy zapłacić 19% podatku od 500 zł dochodu, to się dowiemy przez kolejne 5 lat. Jeżeli po 5 latach przyjdzie do nas Urząd Skarbowy i powie, że proszę pana, ale w tych 500 kosztów, co pan sobie zaliczył, to my nie uznajemy tych, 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 bo taki przepis taki, interpretacja Izby Skarbowej tam taka, tam taka, orzecznictwo sądowe w ciągu tych 5 lat, czyli po tym, jak wy zrobiliście uznanie kosztów, zmieniło się i nagle się okazuje, że sorry, to nie ma już, że ty miałeś 500 kosztów, tylko 200 i płacisz dodatkowe 19% od 300 wraz z odsetkami. Po co w ogóle rozmawiać o skali podatkowej, jak najpierw trzeba rozmawiać o porządku w prawie, tak, żeby przedsiębiorca był pewien, że koszty, które zaliczy w działalności, to jest na pewno już 100% są te koszty. To jest podstawa rozmowy i debaty publicznej, a nie stawka podatkowa, bo ona jest wtórna. Przykład taki z życia, który chyba popełniło naprawdę mnóstwo firm, pokazuje, jak to jest kuriozalne. Swego czasu w koszty działalności gospodarczej dla korzyści pracowników można było zaliczać ubezpieczenie prywatne. Firmy wykupywały prywatne pakiety firmom, pracownikom, żeby ci mogli omijać te kolejki w Państwowej Służbie Zdrowia i sobie chodzili do prywatnych klinik i tam mieli szybszy dostęp do lekarzy. I co się stało? To funkcjonowało, pamiętam, latami. I po iluś latach izby skarbowe stwierdziły, że to nie jest, nie może być zaliczane w koszty firmy. No właśnie tak, i to proszę sobie wyobrazić, że to nie był jakiś pomysł jednego niedoświadczonego prawnika, tylko to robiły korporacje, gdzie tam sztaby prawników czytały przepisy podatkowe i uznały, że można to zaliczać w koszty, a potem okazało się, że nie można. Dlatego Biblia Wolności ma bardzo duże znaczenie gospodarcze, bo jeżeli uwolnimy gospodarkę, więcej ludzi będzie chciało zaryzykować prowadzenie działalności gospodarczej, stworzymy więcej miejsc pracy i napędzimy gospodarkę. To jest rzecz, o której rzadko się mówi, a bez tego jednego z tych trzech filarów, o których dzisiaj mówię, nie da się zrealizować prawdziwej zmiany państwa.
I ostatnia część naszego projektu. Ja sobie kiedyś zadałem pytanie, jak była ta słynna wojna między PO i PiS-em o wiek emerytalny. Zadałem sobie jakieś pytanie, skąd im się biorą takie równe progi? Dlaczego ten wiek emerytalny ma być 70, 65, 60? Skąd oni biorą, że to tak idealnie jest? Dlaczego nie jest 61? Dlaczego nie jest 63? I okazało się, że po prostu to jest brane z czapy. My zaś przygotowaliśmy z ekspertami pewien model, z którego wyszło, że jeżeli dzisiaj jest prognozowana jakaś stawka dla emerytów w 60 roku życia i ona jest przyjęta w symulacji ZUS, ona tam załóżmy wynosi 1000 zł, to przy uruchomieniu pensji brutto na rękę uzyskujemy ogromny impuls gospodarczy, bo każde 100 zł na wolnym rynku tak naprawdę to jest wielokrotność tej kwoty, bo my wymieniamy się towarami, usługami, za każdym razem jest podatek VAT. Więc i przychody do państwa, i nasze zyski nawzajem rosną. Gdy te 100 zł trafia do ZUS-u, no to już jest 50 zł. Więc licząc tą premię, licząc uwolnienie gospodarki, można śmiało powiedzieć, że jeżeli utrzymamy tą samą stawkę, którą oni teraz prognozują przy 60 i 65 roku życia dla mężczyzn, 60 dla kobiet, możemy dla wszystkich zrobić równą stawkę 57. My to po prostu policzyliśmy. To, co oni sobie strzelili o tak, a 70, 65, przecież to nie... Jak może, zastanówcie się, jak może z tak skomplikowanej statystycznej maszyny, jak liczba emerytów zmieniająca się, liczba pracujących, wzrost gospodarczy, inflacja, inne czynniki, jak można, prowadząc takie obliczenia, akurat uzyskać wynik 60 i 65? To jest nierealne, to jest całkowicie niewiarygodne. My policzyliśmy to dokładnie i stwierdziliśmy, że przy takich emeryturach, jakie oni proponują, to 57 lat jest możliwe. Tylko my uważamy, że ponieważ te emerytury są niskie, to należy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, trzeba zmienić filozofię systemu emerytalnego. Ona się teraz opiera na pomyśle jeszcze Bismarcka, który zauważył Że coraz więcej jest pracujących, a coraz mniej starszych osób. I spokojnie można obciążyć pracujących, aby utrzymywali starsze osoby. W ten sposób powstał w Prusach system emerytalny pierwszy i on był twórczo rozwijany dalej, tylko w międzyczasie na przełomie wieków zmieniła się kultura, zmienił się system, ludzie już nie mają po piątkę, szóstkę, siódemkę dzieci, tylko jedno, dwa. I cała demografia, czyli cały ten pomysł na emerytury społeczne oparte o wzrost demograficzny upadła. I tylko tchórzostwo polityków usprawiedliwia istnienie tego systemu, bo żaden ekonomista nie wierzy w to, że ZUS przetrwa. Po prostu nie przetrwa. I teraz nasz pomysł jest taki, że trzeba zmienić filozofię, ponieważ już w tej chwili na 250 miliardów, które ZUS przeznacza na wypłaty świadczeń, 70 miliardów jest dopłacane z budżetu państwa, czyli tak naprawdę oni zbierają tylko 2/3 tej kwoty. I ZUS absolutnie należy zlikwidować jako instytucję, a emerytury całkowicie przenieść na koszt Skarbu Państwa. Ale nie tylko dlatego, że demografia już jest bez sensu, więc zakład ubezpieczeń jest bez sensu, ale także dlatego, żeby te emerytury w przyszłości były wyższe niż teraz wyliczane z ZUS-u.